Drodzy widzowie, szanowni państwo, znajdujemy się w Radości i chyba nie ma lepszego miejsca, żeby zaprosić na imprezkę, czyli całodniowe wydarzenie, które zamknie tegoroczną edycję festiwalu, a jednocześnie będzie urodzinowym świętowaniem i wspominaniem tego, jak przez 20 edycji festiwal funkcjonował na lokalnej i krajowej scenie tańca. Tak więc poświęcimy ten czas na wspomnienia, na rozmowy, ale także na dobrą zabawę. Będą trzy bloki w ciągu całego dnia do wyboru. Ja zachęcam wszystkich, żebyśmy spędzili ten dzień wszyscy razem od śniadania aż po nocne harce.
Witold Mrozek. Zapraszam na debatę. Porozmawiamy o tym, jak zmieniał się polski taniec i nasz festiwal.
Witajcie. 20. już edycja festiwalu Ciało, Umysł zbliża się wielkimi krokami, a my wraz z nimi przygotowujemy wyjątkową wersję Windows 38, spektaklu kolektywu United Limbs stworzonego we współpracy z Izabelą Orzełowską. Będzie to wyjątkowa wersja przygotowana specjalnie na imprezkę Ciało Umysł. Windows 38 to spektakl, w którym wyjrzymy przez okno na świat w 18. urodziny korony. Czy znajdziemy tam superbohaterów? Może jeszcze ludzi? Nie wiem.
Cześć, jesteśmy Centrum Ruchu. Naszym prezentem na imprezkę jest nasz wspólny projekt z Marią Lariboc.
Impress Me to tytuł wystawy fotograficznej, którą będziecie mogli obejrzeć już niedługo na 20. edycji festiwalu Ciało Umysł. Zapraszam. Marta Kirstein.
Z okazji 20 urodzin Ciało Umysł przygotuję wykład performatywny inspirowany spektaklem francuskiego choreografa Jérôme'a Bela The Show Must Go On. Mój wykład performatywny w tym roku będzie miał tytuł Don't Stop Me Now i będzie wariacją na temat mojego spotkania z tym spektaklem 10 lat temu podczas festiwalu Ciało Umysł.
Cześć, ja się nazywam Anna Królica i chciałam Was zaprosić na imprezkę, w czasie której będę miała możliwość opowiedzieć o 20 najważniejszych faktach z życia festiwalu na podstawie doniesień prasowych. Przyjdźcie, będzie fajnie razem powspominać.
Cześć, nazywam się Magda Przybysz i jestem choreografką. I razem z drugą choreografką, Alką Nauman, przygotowujemy na imprezkę taką niespodziankę, która będzie polegała na uruchamianiu wspomnień związanych z festiwalem Ciało Umysł i będziemy choreografować teksty. Z mojej strony będą to fragmenty dzienników choreograficznych, a ze strony Alki będą to kartki z jej pamiętnika. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do stworzenia wspólnego spotkania, wymiany i performansu. Nie mogę się doczekać. Pozdrawiam.
Dzień dobry, nazywam się Ilona Trybuła i zapraszam na 20. jubileuszową edycję Festiwalu Ciało Umysł, gdzie podzielę się z Państwem bardzo prywatnymi i bardzo osobistymi wspomnieniami, które są związane z festiwalem, a nade wszystko z jego twórczynią. Zapraszam.
Dzień dobry, Krystyna Mazurówna. Będę brała udział w festiwalu IMPRESSKA w projekcie pana Łukasza Wójcickiego, który jest tak niesamowity, że po prostu nie da się go opowiedzieć.
Dzień dobry. Zapraszam na spektakl, który może performance, albo w zasadzie to lecture performance, no, zwał jak zwał. One Man Festival. Artysta sztuk performatywnych na freelancie. Ta porażka, która mu towarzyszy i będzie o potencjale. Zapraszam.
Cześć, nazywam się Andrzej. W ramach imprezki Festiwalu Ciało Umysł poprowadzę zajęcia z technomedytacji i będziemy podczas tych zajęć tańczyć sobie do belgijskiego techno i robić medytację do body mind centering, a konkretnie do układu nerwowego i gruczołów dokrewnych. Zapraszam, będzie super.